Każdego dnia pragniemy cieszyć się zdrowiem i komfortem w swoim domu, zwłaszcza podczas snu, który stanowi fundament naszej codziennej sprawności. Właśnie w tym kontekście Venta LW45 Comfort Plus staje się nieocenionym wsparciem, oferując nie tylko nawilżanie powietrza, ale także jego skuteczne oczyszczanie. Jako lider rynku nawilżaczy w Niemczech, Szwajcarii i Austrii, Venta nieustannie działa na rzecz stworzenia i utrzymania lepszego, to znaczy zdrowszego klimatu w domu. Z wartością Made in Germany firma tworzy niezawodne, łatwe w obsłudze i codziennie przydatne urządzenia. Jedną z ciekawszych propozycji z oferty Venty jest wspomniany model LW45 Comfort Plus, który może zmienić wszystko, jeśli chodzi o Wasze podejście do oczyszczania i nawilżania powietrza. W centrum tej rewolucji znajduje się technologia Venta Wave 3D, wprowadzona przez założyciela Venta w 1981 roku. Dyski Venta Wave 3D obracają się w wodzie, wykorzystując zimną ewaporację do tworzenia higienicznej pary wodnej. To nie tylko efektywne nawilżanie, ale również skuteczne oczyszczanie powietrza poprzez przechwytywanie szkodliwych cząsteczek, takich jak kurz czy pyłki, które są zatrzymywane w zbiorniku wodnym. W rezultacie powietrze w Twoim domu jest nie tylko wilgotne, w zakresie od 40 do 60%, ale także wolne od szkodliwych substancji. W sezonie jesienno-zimowym, gdy powinniśmy pamiętać o oczyszczaniu powietrza, często zapominamy o utrzymaniu odpowiedniej wilgotności. Suchemu powietrzu w naszych domach możemy przypisać szereg problemów, od suchej skóry i pękających ust, po zwiększoną podatność na infekcje wirusowe. Właśnie tu wkracza Venta LW45 Comfort Plus, eliminując te problemy i tworząc optymalne warunki dla zdrowego życia. Warto podkreślić, że Venta Wave 3D nie tylko nawilża, ale także skrupulatnie czyści powietrze, przechwytując cząsteczki o wielkości do 10 mikrometrów. Zimna ewaporacja, jaką oferuje ta technologia, jest uznawana za najbardziej naturalną, najlepszą i najbardziej higieniczną metodę nawilżania. Dzięki niej powietrze zawsze utrzymuje wilgotność w zakresie od 40 do 60%, co ma kluczowe znaczenie dla naszego zdrowia. Zbyt suche powietrze w naszych domach to często przyczyna wielu dolegliwości i kłopotów, których nie zawsze jesteśmy świadomi, a to nie są przyjemne rzeczy, chociażby sucha skóra, przesuszone oczy czy pękające meble, a to tylko niektóre z potencjalnych problemów. Venta LW45 Comfort Plus stawia temu wyzwaniu czoła w trakcie sezonu grzewczego. Urządzenie ma też inne cechy, o których warto wspomnieć. Wśród nich jest dostosowanie do wody kranowej, higieniczny proces parowania na zimno, eliminacja pyłków i cząsteczek kurzu, trwałość, cichą pracę oraz łatwość obsługi, dzięki której nawet mniej zaawansowane technicznie osoby nie będą miały problemu z korzystaniem z urządzenia.
Co istotne, zostało ono specjalnie zaprojektowane do pomieszczeń o powierzchni do 60 m2, zapewniając kompleksową ochronę przed szkodliwymi substancjami zawieszonymi w powietrzu. Jednym z kluczowych atutów Venta Wave 3D jest brak potrzeby wymiany filtrów. Urządzenie korzysta ze świeżej wody jako najlepszego naturalnego filtra, co jest nie tylko przyjazne dla środowiska, ale eliminuje także dodatkowe koszty związane z wymianą filtrów. Cicha praca urządzenia sprawia, że można z łatwością cieszyć się spokojnym snem, co jest szczególnie ważne dla osób pracujących zdalnie. W tym miejscu warto też wspomnieć o dwóch innych modelach. Aerostyle LW74 Wi-Fi, dedykowany na powierzchnię do 90 m2, oferuje zaawansowaną technologię nawilżania z interaktywnym ekranem i zdalnym sterowaniem przez aplikację, co dla wielu osób może być najważniejszą zaletą. Jeśli chodzi o model AH902, to jest to hybrydowe rozwiązanie dla przestrzeni do 90 m2, łączące oczyszczanie z filtrem HEPA 14, lampą UVC i nawilżanie za pomocą dysku Venta Wave 3D aktywowanego plazmą oraz z inteligentnym sterowaniem poprzez aplikację mobilną. Pomimo różnic w zastosowanych technologiach, każde urządzenie kładzie nacisk na łatwość obsługi. To sprawia, że są dostępne dla różnych grup użytkowników. Na dodatek dedykowane są różnym przestrzeniom, umożliwiając dostosowanie wyboru do indywidualnych potrzeb użytkownika. Dajcie znać w komentarzach, który z modeli byłby w sam raz dla Was, a my widzimy się w następnym materiale. Na razie, cześć!